Dzień dobry, Zetkarowicze. Chciałem Wam powiedzieć, że kupiliśmy właśnie samochód, ale nie mogę tego jeszcze powiedzieć, ponieważ tutaj klientka dopiero za chwilę dostanie film. Nie wiem, czy mi tutaj auto nie jedzie, będę musiał uciekać. No nieważne. Zaraz dostanie wszystkie materiały. A co do samochodu, to jest moje wyszukanie, ale będąc z Wami szczery, to jest dopiero drugie auto, które jest sensowne do zakupu, które wyszukałem dla tej samej osoby. Nie, to jest trzecie. Pierwsze kupiliśmy od strzała, to było Audi Q pięć. Potem było drugie zlecenie, pojechałem po Skodę, to jest ta słynna Skoda, która miała pasy obcięte i zszyte nicią. No totalnie auto było tragedia. Oczywiście nie przez ten pas kupiliśmy auto, tylko przez całokształt totalnego zmęczenia. Tutaj auto ma większy przebieg od wcześniejszego, a wygląda o wiele, wiele lepiej. Z czym jest problem, co trzeba będzie zrobić w mojej opinii w miarę szybko, lub kwestia budżetu. Z tyłu mamy zimówki, marki nie znam za bardzo, jakieś to, to jest Ice Plus, to będzie model, ale Tristar. Bardzo, bardzo, bardzo głośne. Bieżnika jeszcze sporo, ale doznania wizualne, nie wizualne, tylko dźwiękowe są średnie. Co chcę Wam powiedzieć dalej? Bardzo fajne wnętrze. Odmalowana gałka biegów wyglądająca średnio, ale oczywiście to nie jest powód nie kupienia tego samochodu. Fajne, niezmęczone wnętrze, tak jak już powiedziałem, gdzieś tam delikatnie zaciągnięty fotel kierowcy, sprawna klimatyzacja, auto bezwypadkowe i raczej bez stłuczki. W dokumentach zagranicznych mam informację, że tutaj wystąpiła jakaś korozja. I szczerze powiedziawszy tak, ja tutaj ani nie widzę korozji, ani nie widzę śladów naprawiania. Jeżeli było naprawione, to jest to praktycznie nie do wypatrzenia i do, nie do zmierzenia na mierniku. Tak, zaraz będzie pan miernik. Oczywiście pamiętajcie, że ja pierwsze auto oglądam wizualnie, potem miernikowo. Ciekawe, czy moje klapki widzicie. Dobra, nieważne. Obejdźmy sobie to auto dalej. Polecę górą może bez rejestracji. Wiecie, jak to się staram, chociaż z przodu wiem, że nagrałem, będę musiał bawić się w wymazanie tego. Co do auta. Wszystko jest ok, i zbieżność, i, no i cały, ogólnie całokształt, ale trzeba będzie się zająć wyciekami. Cieknie tam z turbiny, trzeba będzie to zobaczyć po zakupie. I tutaj góra silnika była umyta. Ja przejechałem pewien dystans, zobaczyłem, tego wycieków nie ma więcej. Klientka to wie. Auto jest używane, ma jedenaście lat, no i ideałów po prostu nie znajdziemy. Aczkolwiek uważam, że to jest bardzo, bardzo fajne auto i cieszę się, że udało mi się coś takiego znaleźć, a klientka zaraz dostanie informację. Trzymajcie się, wrzućcie suba, piona.